Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam Was, no, bez kamerki, wybaczcie, ale jestem lekko przeziębiona i po prostu no, nie chcę straszyć Was swoim wyglądem, <laughs> dlatego też nie było wczoraj odcinka, bo czułam się troszeczkę gorzej, nie zdążyłam go nagrać i e, ogarnąć, więc jest on dzisiaj e, w takiej trochę okrojonej <laughs> wersji bez kamery, no ale słuchajcie, odcinek jest, jest i będzie, mam nadzieję, że ciekawy. Chciałabym dzisiaj trochę Dona tutaj pomęczyć, bo wy męczycie w komentarzach, żeby jednak z tym Donem coś tam, jakiś romans zrobić, więc też tak się stanie, słuchajcie. Trochę tego Dona tutaj e, będzie pomęczymy. On zresztą zaprosił nas na imprezę, na którą nie poszłyśmy, ponieważ no jesteśmy, byliśmy w pracy, wtedy Elza była w pracy. E, jak widzicie, zima nadejszła. E, Nadejszła, pada śnieg, ja trochę Elzę przebrałam, co prawda nie wiedziałam, że tak szybko ta zima nadejdzie, więc będę musiała jeszcze trochę ją <laughs> przebrać cieplej, e, ale to nic. E, no i widzicie, dynie nasze się rozpadły. No ale ja, słuchajcie, idę i Elza wyślę wam prezenty. E, dziękuję serdecznie za zaproszenia, przyjęłam was do znajomych, pamiętajcie, że możecie mnie cały czas na Simpage'u zapraszać. Zostawcie też łapkę w górę, zasubskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I słuchajcie, patrzcie, co tu się dzieje w Riverview! Zima nadejszła, nadejszła zima i to taka wielka zima. Nasza Elza odsypia, bo, bo oczywiście wróciła z późno z pracy, póki zjadła, póki się ogarnęła, to troszeczkę minęło, ale podejrzewam, że dzisiaj dostaniemy awans. Tak, i mamy wannę, znaczy prysznic mamy. Mamy upragniony prysznic. Ona w ogóle miała tak trochę więcej kasy, więc postanowiłam, że sprzedam tą wannę i tak dalej, kupię jej ten prysznic, więc ma prysznic, słuchajcie, i ma pralkę. Co prawda pralka nie jest najlepszej jakości, ale jest. I chyba nowy kibelek jej dałam, tak mi się wydaje. No ale mamy pralkę, mamy tutaj kosz na pranie, więc będziemy sobie prać, słuchajcie. Dobra, wstawaj. Hmm, wstawaj, wstawaj, przeczytaj es em es a, bo to pewnie Don napisał, że ten... Jesteś głodny pies, no to sobie zjedz i sobie poniszcz i sobie śpij. A przynajmniej plusem paparazzi, którzy są pod naszym domem, jest to, że nasz pies ma kontakty pełne, bo ich wącha i w ogóle i, i ich tam, wiecie, i on, oni ten uzupełnia im się. No wiem, że nie poszliśmy, no wiem, no wiem. Może byśmy dali też jej mm, jakąś cieplejszą piżamę, no ale dobra, wiesz co? E, zmień strój, załóż sobie ten sweterkowy bardziej, o taki bardziej ciepły, o ten jest bardziej adekwatny do pogody dzisiejszej. Dobra, wiesz co, podaj śniadanie, zrób jakieś gofry czy coś, bo ty masz tylko ten omlet grzybowy, więc sobie zrób te gofry. Co byś chciała? Ogrodnictwo. Przeczytać książkę. O, książkę moglibyśmy kupić na temat ogrodnictwa. Może pojedziemy do księgarni. A tutaj co możesz zrobić? Podlej roślinę i pielęgnuj ogród, tak jest.
No dobra, i później właśnie wyślesz, przyjmiesz prezenty od przyjaciela i wyślesz prezenty od przyjaciela. E, a raczej do przyjaciela, może bardziej <laughs> niż od. No, dobra, ale zjedz sobie gofry, zjesz sobie gofry. No i słuchajcie, właśnie dzisiaj jeszcze idziemy do pracy. No i w sumie jutro i pojutrze też. <laughs> No ale nic. Mam nadzieję, że dostaniemy ten awans, to będziemy już na czwartym poziomie. No ale później, może jutro z rana, może spróbujemy sobie z tym Donem coś tam teges szmeges. Zanim ona zacznie wchodzić w takie poważniejsze związki, może z tym Donem, słuchajcie, coś tam. Jakiś taki mały romans, taki wiecie, taki malutki. No i dobra, i mamy was, słuchajcie, mamy was, przyjmujemy od razu. O, telewizor! O, fajnie, że mamy telewizor, bo my nie mamy telewizora, więc nam się przyda telewizor. <laughs> Dobra, luksusowy pakiet. Pozdrowienia od Elzy, słuchajcie. O, proszę bardzo, bardzo kreatywnie. Pozdrowienia od Elzy, tak jest, tak jest. Pozdrawiam. My też pozdrawiamy fotel, superancko. Także luksusowy pakiet, proszę bardzo. Poczta do Riverview. <laughs> Dobra. <gasps> Aga, ty trzy i pół... O wow! Ale... Oj, Aga, ty to jak przyślesz prezent, to naprawdę. <laughs> Dobra. Mm. Kasia Bzium. Może od Kasi Bzium. O, jaka kanapa, słuchajcie. Wiecie co? Umówmy się tak, żeby też nie było tak za łatwo. Proszę bardzo. E, Weronika, miłej nocki, przyjmujemy. I kolejny fotel, słuchajcie. Dobrze, dobrze, dobrze. Ale ta Aga, twój prezent. Tutaj zostały jeszcze prezenty, więc będziemy przyjmować. Ale ojeju, trzy i pół tysiąca. Umówmy się tak, że jeżeli chodzi no, o Simoleony, no to jak dostaniemy Simoleony, no to dostaniemy, no to co zrobimy? No dostaliśmy, tak? Tam się wpłynęło na konto, no cóż. Ale na przykład jak dostajemy jakieś takie rzeczy, które nam się przydadzą, to sobie je będziemy stawiać. Ale jakieś takie rzeczy, które nam się nie przydadzą, będziemy je kitrać w tym wyposażeniu, bo też nie chcę, wiecie, jakoś za specjalnie, żeby zaraz sprzedawać czy coś, bo nie chcę, żeby tak się bogacić, wiecie, tak sztucznie, w sensie, no, z tych prezentów, żeby nie było tak za dobrze, bo no bo jednak jakbyśmy już sprzedali te wszystkie rzeczy, to już byśmy trochę kasy mieli. Sama ta kanapa kosztuje tysiąc dwieście, więc, więc no, takie rzeczy, które będą nam potrzebne, będziemy sobie po prostu używać, a takie, które będą mniej potrzebne, będą siedzieć w tym, w tej, tej, w tym wyposażeniu. Ale telewizor akurat jest rzeczą, która jest bardziej potrzebna, więc ją sobie tutaj postawimy. Elza, jak się czujesz z faktem, że masz telewizor w domu? Myślę, że powinnaś być zadowolona z tego, <laughs> z tego iż powodu, że masz telewizor. Chodź, włączymy sobie, obejrzyj sobie coś tam w nim. Fajnie było też zapalić w kominku, ale się boję, że się chata swajczy, jak my pójdziemy. No ale dobra, jeszcze też byśmy mogli zobaczyć, co tam na czacie słychać. Randki online, sprawdzimy wiadomości, zobaczymy, czy ktoś się do nas w ogóle odezwał.
Tak, tak, wyposażenie rodziny, dobra, dobra, jakieś powiadomienia, okej, okej, sześćset punktów, super. A właśnie, zobaczmy, jak nasze punkty szczęścia życiowe, życiowego. piętnaście tysięcy. Hmm, hmm, hmm. Szybko sprząta, cwaniak zawodowy, bohaterka biura. Hmm. A, koledzy z tobą super odporność, celowy pęcherz, po, profesjonalny zarabiacz, przedsiębiorczy umysł. Myślę, że to będziemy. Tak, weźmiemy ten przedsiębiorczy umysł. Ja go często biorę, on jest fajny, bo właśnie szybciej sobie tutaj będzie nasza Elza zdobywała doświadczenie zawodowe, słuchajcie. O, ona chce zawiesić świąteczne lampki na dom. Jej. O, tutaj... O, podoba mi się twój profil, powinniśmy się spotkać. Mhm, Konstans. Hej, możesz zajrzeć na mój profil, myślę, że nieźle pasowalibyśmy do siebie. Mhm. Euzebiusz chce nas poznać, słuchajcie. Euzebiusz chce nas poznać. W porządku, kotku, <laughs> o, oj, o, o matko, o, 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 Andrzej, rudy Andrzej, chcesz się zaprzyjaźnić? Ej, to nie jest ten Andrzej, którego żeśmy tam gdzieś widzieli, co mówiłam, że taki rudy pan? Euzebiusz. Dobra, przyjmijmy prośbę, przyjmijmy. John! Cześć Elza, widzę, że mamy pewnie wspólne zainteresowania, zostaniemy przyjaciółmi. Pamiętacie tego Johna? To ten John, ten bogaty John. Właśnie odcinek z e, rodzinek o River, w Riverview mieszkających, o historii Riverview macie na moim kanale, podlinkuję wam go w opisie. E, to jest John. Dobra, e, ale John to taki śmieszny, nie. Dobra, przyjmijmy jego prośbę, zobaczymy. Podoba się mi twój profil, powinniśmy się spotkać. Jakby Żytomir, jakby nie. E, dopiero tu zaczynam, ale wydajesz się całkiem fajną osobą. Chcesz do mnie kiedyś zadzwonić? Robert. A Robert to nie jest ten od biedaków? Czy od Nowaków? Hmm. Dobra, przyjmij. Łukasz, może mi odbiło, ale myślę, że pasujemy do siebie. Zadzwoń do mnie czasem. O, tu jakiś, patrzcie, jakiś Rodrigo taki w kapeluszu. Dobra, przyjmijmy prośbę. Może tobie i mnie przytrafi się ten tak zwany sukces w randkowaniu online. Elza, Maximus, też taki rudawy. Ej, teraz jacyś tacy ciekawsi Simowie. Dobra, przyjęliśmy ich wszystkich <laughs> prośby. Zobaczymy, co przyniesie los. Słuchajcie, zobaczymy, co przyniesie los. Dobra, smartfon. A jakby może odbierzemy ten telefon? Kto, kto, kto tu dzwoni? Czekajcie, jak to odebrać? No dobra, to zignorujemy. <laughs> Nie wiemy, jak odebrać, to zignorujemy. E tak, lampki na dom byśmy chcieli, e, a to byś mogła wyrzucić już. Ja bym też chciała, żebyś ty przyczepiła lampki na dom, ale nie wiem, to tak już? W ogóle musimy ozdobić dom, to ale to już myślę, że na następny... Mm, na następny ten, na następny odcinek, bo na następnym odcinku raczej będą święta, więc w następnym odcinku to ogarniemy. Dobra, sprzątnij, a tutaj proszę, nie, nie oglądaj, idź siku zrób i pojedziemy sobie w miasto i... No siku ja bym chciała. O, a czemu ten grzyb na mnie rośnie? A rośnie, no dobra.
No, jedziemy na miasto, kupimy sobie jakieś, słuchajcie, przepisiki, skoro mamy tyle kasy. Mamy, jakie mamy ostatnie? Smażona kanapka, no dobra, dobra. Aj, a te kwiaty, te kwiaty w ogóle, te żółte kwiaty, moi kochani, to są kwiaty od, uwaga, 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 trzymajcie się, od Dona Lothario, tak jest, on tu był, bo pamiętacie, co zrobiłam tą maskaradę, to ta maskarada się odbyła. Tylko się odbyła dzień później, jak już was tutaj ze mną nie było. No i, no i, no i, no i był Don i w ogóle. I ona wróciła z pracy i on jeszcze był. No i, no i, no i, no i dał jej kwiat, no i dał jej kwiat, no i, no i ma kwiat od Dona Lothario. Co tu jest? A, to w te falafel. Dobra, wiesz co? Chodź, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj, o tutaj, kup książki. Chodź. Akurat jak ona wsiadała, żeby jechać po książki, to przyjechał po nią samochód do pracy, ale to nic. Ona, e, słuchajcie, ten, już idzie, tylko kupi książki i już idzie do pracy. Dobra, i my mieliśmy tak, e, co my mieliśmy kupione ostatnio? Świe- smażona kanapka z bekonem. Chyba, ale to gotowanie poziom piąty. Dobra, wiesz co, idź do tej roboty, ja jeszcze tylko tak szybko prze, przelecę, zobacz, co ty tutaj masz. Tofu petarda, stek z sera, smażona kanapka, mhm. No właśnie, bo my mamy te, te, o, ekspres mój w tle się wyłącza. E, no idź do tej pracy, no, ej. E, no właśnie, i ten. Na zakupy, no ale w sumie to nic nie kupiła na tych zakupach. <laughs> No, mówiłam, że to jest ten Nowak, ale patrzcie, on tutaj z jakąś Mary Kay Shallow się spotyka. To jest ten Robert, który do nas pisał. O, taki ciekawy. On chyba właśnie był nastolatkiem, tak mi się wydaje. I teraz chyba grow up zrobił. <laughs> No ciekawe, ciekawe, ale patrzę tutaj jakieś... Chyba nie ba... Ona chyba chce, a on nie chce z nią, więc może czeka na naszą Elzę tutaj pod, pod tym. Pod robotą. <laughs> O, dostaliśmy, a nie awans, tylko podwyżkę. Superancko, cieszymy się bardzo, bardzo, bardzo. Ej. Trochę mi smutno, bo nie dostaliśmy awansu. Czy dostaliśmy, czy dostaniemy? No. Dostaliśmy! Jest! Jest! <laughs> Jest! Gratulacje, dzięki swoim imponującym osiągnięciom Elsa zyskała awans na stanowisko keeper składników, a także premium w wysokości pięćset pięćdziesiąt dwa. Teraz pracujemy od piętnastej do dwudziestej pierwszej, czyli tak jak pracowaliśmy chyba, co nie? Jej, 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 jej. Współpracownicy, uj, musimy, ojojoj, musimy się poznać, ale mamy cały czas tak samo, że tylko środa i czwartek mamy wolne. Dobra, wiecie co? Ona ogólnie chciałaby wyruszyć w podróż za granicę. Z Simką. No dobra, wiecie co? Ja bym chciała może, żeby właśnie ze wszystkimi współpracownikami.
Poprawić. No dobra, tego Bartka sobie darujemy na razie. E, wiecie co, ja bym chciała chyba, żeby może ona się wybrała w podróż. Może byśmy poje... Kto to? Odin. Może byśmy właśnie wybrali się, bo tutaj mamy, słuchajcie, ten falafel do zrobienia, co nie? A falafel to będzie w tym, w Egipcie. My i tak mamy tą aspirację, że musimy poznać wszystkie przepisy, więc tak czy siak na te, na te podróże musimy się wybrać, żeby te przepisy ogarnąć. Więc moi drodzy, co wy na to, żeby pojechać w przyszłym odcinku właśnie do Egiptu, Egipt. Powiedzmy, że sponsorem naszej wycieczki będzie Aga, która przysłała nam trzy i pół tysiąca simoleonów na tę właśnie wycieczkę. Patrzcie, ta poprzejeżdża wszystkich, a co tam. Więc myślę, że to by była dobra, słuszna, słuchajcie, słuszny wybór, słuszna wycieczka, słuszne wybranie się w podróż. Może pozna tam jakiegoś Egipcjanina i może się z nim zakocha do szaleństwa. Kto wie, kto wie, who knows. Więc słuchajcie, moi drodzy, moi mili, myślę, że w kolejnym odcinku polecimy sobie na Egypt, na vacations, na vacations. Co prawda mamy mieć zaraz y, tutaj święta, ale no właśnie my pojedziemy sobie, e, nie wiem, na przykład we wtorek i wrócimy sobie na przykład w środę, w czwartek, albo spędzimy święta tam. No zobaczymy. No możemy tak zrobić, słuchajcie. Ja myślę, że możemy tak zrobić, że polecimy sobie na wycieczkę. Bierzemy misia w teczkę. Co piesoju by chciało? Piesoju, siku by chciało, idź sikać, a my nasypiemy ci jedzonka, a ty idź spać. O, festiwal zimy. Bym chciała też iść na festiwal zimy, no. O Jezu, ja uwielbiam te festiwale w Simsach. Ja nie wiem. Moja słabość, słuchajcie, moja słabość. Dobra, wiecie co? Mm, zjedzmy, wstańmy, zjedzmy coś. Wstańmy, umyjmy się, zjedzmy i może spróbujmy umówić się z Donem Lothario. Spróbujmy się z nim umówić, a może właśnie na takim festiwalu. No bo ja chciałabym się z nim spotkać, ale no u nas te godziny pracy są takie średnie właśnie u tej naszej Elsy, no że ona praktycznie cały taki czas dnia jest w tej pracy, więc mam nadzieję, że w końcu dostanie taki awans, że będzie miała trochę lepsze te godziny pracy. Patrzcie, jak ładnie. Jak ładnie jest, zima jest, la la la, la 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 la, la la. I jest festiwal przybył do miasta, zimy festiwal przybył do miasta, jesteśmy wszyscy happy. Uwielbiam festiwale w tym, w trójce. One mają klimat, one mają swój vibe, słuchajcie, nie to co w te The Sims cztery, które idziesz i co, i jesteś, a te co to, te to się czuje, słuchajcie, to jest klimat naprawdę. Don, nie bądź w pracy, proszę ja ciebie. Proszę ja ciebie, daj się poderwać, nie bądź w pracy. Zaraz zobaczymy. Uwaga, uwaga. O no, za siedem godzin, za siedem godzin to ja będę kotlety smażyć. <laughs> No i kopa, nie spotkamy się z nim. Widzicie, tak ciężko, ciężko. Może o dwudziestej pierwszej, a o dwudziestej pierwszej znowu będzie płakał, że jest, wiecie, za późno. No, także tyle, tyle nas widzieli razem. Dobra, chodź na ten festiwal zimy, chodź.
Chodź, chodź. Powinnaś się uczyć przepisów tak naprawdę, ale chodź, pójdziemy na festiwal. Pani, pani się ubierze, bo w kostki pani zmarznie. I w kolana. Proszę się odziać. Raz, raz. Kto będzie za leki płacił? Droga sprawa. A weź pies, obwąchaj ją, bo podążaj tylko możesz zrobić. Elza, no dobra, pies, weź, ty jesteś głodny i w ogóle kontakty masz słabe. Może kota byśmy sobie jeszcze wzięli, to będzie tak wtedy... Elza, powinnaś bardziej się z tym... Ten ją tutaj pogonił! Pogonił listonoszkę! Zostaw panią listonosz, zostaw! Idź zjedz sobie coś. Proszę sobie, jedz z miski. Jedz z miski, zaraz przyjdzie jakiś paparazzi, to ten. To go powąchasz i będzie ci lepiej. Śmierdzisz? Śmierdzi nasz pies, trzeba będzie go wykąpać. No dobra, ale na razie jesteśmy na festiwalu zimy. Ja bym chciała sobie zrobić zdjęcie z tego. Z tego, z tego, wiecie z czego, z tego, o z tego. Sama sobie zrób tak. Bo my zbieramy sobie, o tak. O, łyżwy! Kto tu jeździ? Ta, Shallow. A to jest Cyrus Shallow. Same Shallow. A pani to kto jest? Michalina Shallow. No matko, same Shallow. Chyba cała rodzina przyszła. A ten? Ty też jesteś Shallow? To też ty jesteś. Aha, no dobra. No dobra, chodźcie, zrobimy sobie fotkę, bo ja chcę na pamiątkę. I tak. O, wspaniale. Opublikujemy na tablicy, wpis wysłany, ok. Gdziekolwiek on się wysłał, to fajnie, ale dobra. Możesz sobie w sumie sobie jedź, jedź, pojeździ sobie trochę na tych łyżwach, no. Chociaż w sumie na tym festiwalu zimy tak nie ma nic za bardzo ciekawego, tak naprawdę. Bo tu jest, tutaj jest żarełko, tu są zdjęcia, tu można się rzucać śnieżkami, mamy łyżwy i w sumie to tyle. O, jest Baz i nadzieja. I samochód. No. Ciek- A patrzcie, oni znowu są tutaj razem. Właśnie ja... Bartek! Hej! Hej Bartek! Zaproś jeździ, zaproś jedź, zaproś jedź, tak. To jest ten nasz Bartek, wiecie. Ten, ten, ten taki bar- sławny, znaczy sławny, no trochę sławny. <laughs> A ty co chcesz z nami za ręce? My się znamy? Przepraszam bardzo, czy my się znamy? A ty to kto jesteś, że poznaj? No dobra, patrzcie, co jesteśmy... A to on, Konstans Labos. A to, a patrzcie, ten kot urósł, co był tu wcześniej. O, super, super Elza. Weź ty bardziej z Bartkiem byś za ręce. Powitaj, dobra, spadaj z tych łyżew, powitaj Bartka. Zostaw tą Mary Kay. Idziemy do Bartka. Puść ją, puść ją, powiedziałam, puść ją! Dwóch potencjalnych kawalerów do wzięcia, słuchajcie. O, ten już nam się spod... Znaczy on nam, my mu. Czekajcie, zobaczmy, przywitajmy się. No, ten taki poważny bardzo jest. Ale Bartosz jest taki bardziej, słuchajcie, bardziej mnie tutaj e, intryguje ta jego postać. <laughs> Niż tego drugiego. Przyjazny, poznaj go. E, przyjazny, rozmawiaj o ekologii. On uważa, że Elsa jest w porządku, więc chyba to chyba to w porządku. <laughs> Słuchajcie, chyba w porządku, że Elsa jest w porządku. Poplotkuj jeszcze z nim, coś tam z nim przyjazne. Hmm. Spytaj go o znak, o. Ten znowu Konstans ma bardzo dobre cechy, bo ma wygadany, przyjacielski, rodzinny. Bartosz znowu ma niechluj, artysta przewrażliwiony, więc taki, powiem tak, ciężki typ. Ciężki typ to będzie na pewno. Ciężki typ to taki do, wiecie. A to Sonia i to Pelagiusz, matko, skąd oni, skąd te imiona, skąd te imiona? Więc już na przykład y, widać, że Konstans na przykład był, był lepszym, takim bardziej simem, takim przyjaznym i tak dalej. Ten jest taki chyba bardzo zadufany w sobie, mam wrażenie, i taki, wiecie. No ale no nic. Bykiem jest, no okej. Ale żeby nie było, spróbujmy porozmawiać z tym Konstansem, a co tam? Dajmy mu szansę, może się okaże właśnie bardzo fajnym simem, może będzie się starał tutaj naszą Elzę, może będzie chciał, wiecie, no nie wiem, no taki ciekawy jest, nawet jakbyśmy go przerobili, to całkiem by był taki ciekawy. No spróbujmy, ale buty to ty, panie, panie, buty to ci nie pasują za grosz. <laughs> Dobra, wyszliśmy z pracy, słuchajcie, i ona jest chora, zaczęła się czuć chora, więc myślę, że podlecimy do szpitala na szybko i weźmiemy sobie tutaj ten, o, za dwieście. No w sumie nas stać, to, to możemy sobie pozwolić. E, dobra, wyjdź z pracy, no i leć do szpitala, właśnie weźmiesz sobie tutaj ten. I wiecie co, spróbujemy zadzwonić do Dona. Ciekawe, czy on będzie chciał się z nami umówić o tej porze, jak myślicie? Sprawdźmy to, sprawdźmy. No, niestety, słuchajcie, Don Lothario jest niedostępny. <laughs> Jest niedostępny. Jakoś nie możemy się zgrać z naszym czasem pracy, tak jakby. Bo to kto to jest? Euzebiusz. Euzebiusza też akceptowaliśmy na tym portalu? Nawet nie wiem. Dobra, zostaw ty go, jedziemy do domu. Za dużo tych mężczyzn już w twym <laughs> otoczeniu, mam wrażenie. Biedna się nie będziesz mogła potem zdecydować. No ale nic, po prostu wiecie, poznamy parę, paru simów i będziemy wtedy widzieć, z którym simem tak jakby najbardziej się e, odpowiada, najbardziej się dogaduje, a później zrobimy jakiś casting, będziecie głosować, z kim Elza powinna się związać. W ogóle już możecie pisać, czy któryś tutaj z panów, kolegów naszych wam się spodobał, czy też nie. Jak tam pies? Kontakt sobie poprawił. Widzicie, on tutaj z kimś sobie, on sobie radzi. Weź grzyba, odchwaszcz, bo tutaj patrzy, że ten, coś się dzieje. No, a później sobie możesz pójść pewnie spać. Czekajcie, tutaj wywalę do tego. I później możesz sobie pójść spać. No. Jak tam nasza kariera? Tutaj nam wskaźnik trochę, no ale mamy już czwarty poziom, prawda? No, Don Lothario jest niedostępny, słuchajcie, w tym odcinku. E, mamy już poniedziałek, więc ja raczej będę już kończyć. E, myślę, że sobie możemy tak na koniec, słuchajcie, odcinka e, wziąć tą wycieczkę, kupić do... Hmm, czekajcie, o, czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Jak to się wchodziło? Podróżuj. O, w podróżuj wejdziemy sobie. Zostaw te na, dworu, na dworzu te, bo one są poza, pozasypiane chyba. Czy nie są pozasypiane? Uśpienie, no właśnie, więc sobie śpią. Wykupmy sobie, słuchajcie, wycieczkę do tej... A, i postawmy sobie tutaj, o, postawmy sobie, o. Tutaj się nie zmieści już? No weźcie, powiedzcie, że się zmieści. No tutaj chciałabym postawić. Tutaj tak jeszcze trzecie z boku, wiecie, tak fajnie to by wyglądało, tylko chyba się nie zmieści właśnie. Tutaj na laptopie mogę postawić. Może kwiatek tu, a to tu. O, dobra, no tak trochę średnio, no ale dobra. <laughs> Taka Elza, wiecie, siedzi sobie na kompie, patrzy na swoje zdjęcia w każdej porze roku, taka zadufana troszeczkę w sobie, a co tam. Dobra, Elza, siadaj, kupujemy wycieczkę, sponsorem jest Aga, przypominam i pozdrawiam. <laughs> Tak, Agi poradnik, jeżeli chodzi o ogrodnictwo, macie w opisie, a w ostatnim odcinku zapomniałam wam go dodać tak od razu, ale już jest, już jest, więc możecie sobie sprawdzić. No dobra, słuchajcie, jedziemy do Egipt, jedziemy do Egipt, jedziemy sobie sami, tak jest. Mhm. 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 Okej. Co tutaj jest? Tort anielski. O, weź zjedz go sobie. A ona z pracy chyba go dostała. Wyskoczyło jakieś powiadomienie, ale oczywiście ja go nie ogarnęłam. No. E, a ona już jedzie, okej, dobra. <laughs> Szybka akcja. No dobra, więc słuchajcie, ona jedzie do Egiptu, więc my tutaj sobie w następnym odcinku będziemy w Egipcie. E, jest, słuchajcie, na trzy dni, tak? Jest wtorek, to ona wróci na święta, czy nie wróci? No nie wiem, najwyżej spędzimy święta w Egipcie. W Egipcie. Zrobię jej zdjęcie, ale ładnie wygląda, patrzcie. O, tylko szkoda, że tak ciemno. Ale tak ładnie tutaj w tym, te lampki się świecą. Dobra, jedziemy do Egipt. Słuchajcie, kolejny odcinek będziemy mieli w Egipcie. Zrobimy tam, e, zaatakujemy, słuchajcie, zaatakujemy e, te wszystkie stragany z żywnością. Bardziej właśnie skupimy się na tej kulinarnej części Egiptu, czyli jakieś tam poje, popróbujemy jedzonka, które tam są, lokalną kuchnię, kupimy te nowe składniki, te, te nowe przepisy, nauczymy się tych przepisów, tym bardziej, że właśnie no potrzebny nam jest ten falafel w portfolio. E, więc tak, dobra, dzięki wam serdeczne za oglądanie tego odcinka. Łapkę w górę zostawcie, jeżeli wam się podobało, subskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, no i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!